Hej, witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Zrozum Norwega. Nazywam się Ewelina Małkowska i w dzisiejszym odcinku chciałabym wyjaśnić pewną kwestię gramatyczną, która z naszych obserwacji wynika, sprawia Wam wiele trudności. Także już dzisiaj dowiemy się, jaka jest różnica między NÅR i da. Zapraszam serdecznie. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od e, słowa da, e, które może oznaczać kiedy, gdy. To samo zresztą będzie dotyczyło når, bo ono również może oznaczać kiedy bądź też gdy, e, lecz używamy ich w różnych sytuacjach i właśnie to chciałabym Wam dzisiaj wyjaśnić. No i jak, to, jak sprawa wygląda z tym da? Da używamy, gdy mówimy o czymś, co już się wydarzyło w przeszłości, co zostało zakończone, zakończone i co, to jest najważniejsze, wydarzyło się tylko jeden raz. Tak więc to jest najważniejszy warunek. I chciałabym Wam tutaj przedstawić przykłady. Pierwsze zdanie. Da det begynte å regne, gikk vi inn i bilen. Czyli gdy zaczęło padać, wsiedliśmy do samochodu. I tutaj mamy konkretną, jednorazową sytuację z przeszłości, dlatego nie ma wątpliwości, wstawiamy da. Ale najwięcej problemów sprawiają chyba przykłady takie jak ten kolejny, czyli Da jeg var barn, hadde vi en kanin. I teraz zdanie oznacza oczywiście, kiedy byłam dzieckiem, mieliśmy królika. No i możemy się zastanawiać, da jeg var barn, czyli gdy byłam dzieckiem. Czy, czy jest to jednorazowa sytuacja? Otóż tak, według <laughs> języka norweskiego jest to jednorazowa sytuacja, ponieważ byłam dzieckiem tylko jeden raz. Niestety nie mogę być dzieckiem po raz drugi, po raz drugi i właśnie dlatego będziemy w tej sytuacji używali da. Teraz przejdźmy sobie z kolei do når. No, tak jak już wspomniałam, oznacza ono również kiedy, gdy i używamy go w następujących sytuacjach. Po pierwsze, gdy mówimy o czymś, co dzieje się regularnie, często. Jak na przykład Når sola skinner, liker vi å sitte ute, czyli gdy świeci słońce, lubimy siedzieć na zewnątrz. Czyli jest to sytuacja, która się powtarza, być może regularnie i dlatego właśnie używamy tutaj når. Inny przykład, når jeg har fri, leser jeg mange bøker. Czyli gdy mam wolne, czytam dużo książek. I tu też jest to, powiedzmy, coś, co od czasu do czasu się wydarza i dlatego używamy tutaj når. Kolejna sytuacja, w której używamy når, będzie to, gdy, uży- gdy mówimy o przyszłości. Når jeg blir stor, skal jeg flytte til Spania. Gdy będę duży, przeprowadzę się do Hiszpanii. Tak? Mówimy tutaj, jest powiedzmy, nasze plany na temat przyszłości. Bądź też når jeg blir bedre i engelsk, skal jeg søke jobb i utlandet. Czyli gdy będę lepsza z angielskiego, gdy podszkolę się w angielskim, będę szukała pracy za granicą. Tak? Czyli na, znowu nasz plan na przyszłość i używamy tutaj når. Tutaj jest jeszcze bardzo ważny ten kolejny punkt, to on właśnie szczególnie się myli tutaj tę różnicę między da i når, ponieważ my når również możemy użyć, gdy mówimy o przeszłości. Tak? Bo powiedzieliśmy sobie już, że da używamy w przyszłości, która się zakończyła i która było to wydarzenie jednorazowe, natomiast når będziemy używali o przeszłości, gdy dana sytuacja wystąpiła kilka razy, tak? Czy działa się regularnie w przeszłości. E, czyli również jest to coś, co zostało zakończone, ale wydarzyło się wiele razy, nie tylko raz. E, czyli na przykład når jeg besøkte mormora mi om sommeren, pleide vi å lage mat sammen. Czyli kiedy odwiedzałam moją babcię latem, miałyśmy w zwyczaju razem gotować. Czyli odwiedzałam ją nie raz, tylko odwiedzałam ją wiele razy i dlatego właśnie tutaj w tym przykładzie damy e, når. I jeszcze czwarty przykład, gdy użyjemy når, no to oczywiście gdy zadajemy pytanie. Tutaj da nie obowiązuje, tutaj mamy når, czyli na przykład når skal du besøke meg, czyli kiedy mnie odwiedzisz, czy też når kjøpte du denne kjolen, kiedy kupiłaś tę sukienkę. To były te cztery przykłady, gdy używamy når. I teraz wracając jeszcze do da, bo być może to słowo wydaje się Wam dosyć problematyczne, bo faktycznie ono jest przez Norwegów bardzo często używane i ma kilka różnych znaczeń. Oprócz tego, które Wam powiedziałam, czyli kiedy, gdy, może też między innymi oznaczać wtedy, czy też może oznaczać w takim razie. Co więcej, może nie oznaczać nic. To znaczy Norwegowie bardzo często wstawiają je na przykład na koniec zdania, gdzie tak naprawdę to zdanie po prostu jest to jakieś takie podkreślenie, tak? To jest taki element, który, którego tak naprawdę tłumacząc na język polski będziemy to pomijali, bo to nie zmienia kompletnie znaczenia zdania. Więc jeśli usłyszycie na przykład na końcu zdania da, nie przejmujcie się, to nie jest nic, co wpływa na znaczenie tego zdania. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć o takim wyrażeniu, które mamy w języku norweskim i ono właśnie pozwala zapamiętać tę zasadę. I wyrażenie to brzmi den gang da, hver gang når. Co możemy przetłumaczyć na jednym razem da, każdym razem, za każdym razem når. Tak? No i właśnie to odnosi się do tej sytuacji, że jednorazowa czynność w przeszłości da, wielorazowa czynność w przeszłości når. Na koniec mam dla Was jeszcze ćwiczenie, bo chciałabym, żebyście, mam nadzieję, że to, co Wam powiedziałam, pozwoliło Wam to faktycznie zrozumieć, ale zobaczymy jeszcze, jak, jak, to, jak wygląda to w praktyce i czy jesteście w stanie rozróżnić, kiedy da, a kiedy når. No i będę Wam czytała zdania, a na koniec przeczytam z odpowiedziami, a Wy możecie sobie zanotować bądź też zapamiętać. Pierwsze zdanie. Hmm, hmm, hmm. Jeg var liten, bodde jeg i Tyskland.
Dalej. Hmm, hmm, hmm. Kom du hit. Trzecie. Hmm, hmm, hmm. Du lager middag, må du rydde opp etter deg. Czwarte. Hmm, hmm, hmm. Jeg ringte dem, var de ikke hjemme. Piąte. Jeg skal starte eget firma. Hmm, hmm, hmm. Jeg er ferdig med skolen. Szóste. Hmm, hmm, hmm. Vi er på fjellet, går vi lange turer. Siódme. Hun kjøpte meg en gave. Hmm, hmm, hmm. Hun var i Spania. Ósme. Hmm, hmm, hmm. Jeg blir stor, vil jeg jobbe som sykepleier. Dalej, dziewiąte. Hmm, hmm, hmm. Han så henne, ble han forelsket. I ostatni przykład, dziesiąty. Hmm, hmm, hmm. Vil du besøke meg? Dobra, no to e, teraz mam nadzieję, że odpowiedzi zanotowane, a ja czytam prawidłowe odpowiedzi. Da jeg var liten, bodde jeg i Tyskland. Når kom du hit? Når du lager middag, må du rydde opp etter deg. Da jeg ringte dem, var de ikke hjemme. Jeg skal starte eget firma når jeg er ferdig med skolen. Szóste. Når vi er på fjellet, går vi lange turer. Siódme. Hun kjøpte meg en gave da hun var i Spania. Ósme. Når jeg blir stor, vil jeg jobbe som sykepleier. Dziewiąte. Da han så henne, ble han forelsket. I ostatni przykład. Når vil du besøke meg? Mam nadzieję, że tutaj dziesięć na dziesięć bezbłędnie i że wszystko to, co Wam dzisiaj opowiedziałam, jest już jasne. Gdybyście mieli jakieś pytania co do tej kwestii, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. No i używajcie NÅR i DA prawidłowo i nieście dalej tę nowinę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek i widzimy się już w kolejnym odcinku serii Zrozum Norwega. Do zobaczenia. Hej!